Hej kochani, dzisiaj mam Wam do przedstawienia pudełko Pure Beauty Floral Fusion. Uloteczka, którą będę się trochę wspomagać. Już otwieramy. Pogoda dzisiaj jest taka sobie, troszeczkę słonecznie, trochę pochmurno, lekki wiaterek. Przecięłam sobie wcześniej, tylko żeby Wam za dużo nie szeleścić. I pierwsze mamy tak, z Sorai, regenerujące serum do ciała kombucha, 200 ml. Można wykonać masaż i cieszyć się wygładzoną, odżywioną, pełną energii skórą. Bomba energii, nawilżenia dla skóry, żeńszeń, stanowiący naturalny koktajl przeciwstarzeniowy i detoksujący. Nawilżenie, energia i detoks. Będziemy testować. Zobaczę, jaki jest zapach. Zapach bardzo ładny. Z dodatkiem żeńszenia ogórka. Następnie mamy Auns arganowe. W pudrze do kąpieli stóp, dezodorant antybakteryjny w proszku. Gdzie mamy to z Ouna? Naturalny dezodorant w pudrze. Zwalcza przykry zapach stóp. Hamuje rozwój bakterii odpowiedzialnych za jego produkcję. Oczyszcza i zmiękcza skórę stóp. Nie zatyka porów skóry, dzięki czemu umożliwia przezskórne usuwanie toksyn. Zapewnia świeżość, działa odprężająco, regenerująco, zmniejsza obrzęki, bez parabenów. Odpowiedni dla wegan. I to jest 25 gram. Będę testować. Następnie mamy test arganowe, Pumex. Trochę dziwną kolorystykę ma ten Pumex jak na zdjęciu. Naturalny Pumex Haman wykonany 100% z marokańskiej glinki czerwonej, bogatej w liczne minerały.
Jak cynk, magnez, selen, żelazo, pumeks używany jest tradycyjnie w Maroko podczas rytuału hammam. Idealny do stosowania w zaciszu swojej łazienki, doskonały do usuwania zrogowaconego ciała i martwego naskórka. Otworzymy sobie. Troszeczkę mi tak niewygodnie, muszę sobie statyw zakupić. O, słoneczko wyszło. Takie coś. Ciekawe, czy tutaj to zejdzie. To jest taki i taki uchwycik. Ktoś inny pokazywał i wydawało się to trochę większe. Dobrze, nie jest takie dużo większe. Następnie mamy z firmy Mia serum z probiotykami do skóry problematycznej. Już Wam otworzę. Tak byle jak otworzę, ponieważ wiem, że będę używać w zakraplaczu. No, forma olejowa. Zapach bardzo ładny. Trochę moja twarz się nie lubi z olejkami, ale spróbuję. Z firmy Mia miałam żel do przemywania buzi i był bardzo fajny. Zaraz Wam poczytam o tym Mia. 30 ml działa przeciw niedoskonałościom i zmniejsza widoczność porów, matuje, nawilża, regeneruje i poprawia kondycję skóry. Polecany jako kuracja skóry z widocznymi niedoskonałościami. Ma lekką formułę, która szybko się wchłania i nie zapycha porów. Więc powinno być dobre dla mnie. Z firmy Mia. Następnie to jest Iladian. Kompleksowa ochrona. Żel do higieny intymnej 180 ml. Jeżeli będziecie mieli pytania co do cen, to Wam po prostu napiszę w komentarzu, jak ktoś będzie chciał. Następnie jest żel pod prysznic nawilżający, ziołowy ekstrakt z bławatka, lnu i podbiału 400 ml. Także na trochę będę miała. Bardzo ładny zapach.
Żel myjący do ciała, który pielęgnuje skórę podczas kąpieli. Łagodne środki myjące zapewniają czystość bez podrażnień, nawet w przypadku wrażliwej skóry. Inulina odbudowuje mikrobiom, a ziołowe ekstrakty wzmacniają barierę ochronną nawilżają i regenerują skórę. Następnie mamy taki mały testerek, maska do brwi. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Taka maseczka. Tak nierówno to rozłożyła, jakoś nierówno rozłożone. Ładnie nawet pachnie. Zobaczymy, czy będzie pomagać. Taki mały testerek, 5 ml. Już Wam coś więcej powiem co do tego testerka. Maska do brwi Spa Brows. Idealna mieszanka 11 orientalnych ziół leczniczych, stworzona z myślą o najbardziej problematycznych brwiach. Ma silne właściwości odżywcze i stymulujące wzrost brwi. Zapobiega ich wypadaniu i przerzedzaniu, widocznie pogrubając. Może być ciekawe. Następnie to jest błyszczyk, taki kolorek, widzę nawet taki w miarę. Max Factor 2000 kalorie. Lip Glass. No, nawet w miarę ładnie pachnie. Zaraz Wam pokażę kolorek. Taki kolorek, taki bardzo jaśniutki, ale myślę, że będę używała. Błyszczyk to jest 5 ml. Sekret lustrzanego blasku bez uczucia klejących się ust. Posiada nawilżającą wegańską formułę z kwasem hialuronowym, skwalanem i kompleksem trzech olejków. Końcowy efekt to usta pełne objętości z błyszczącym wykończeniem. Dostępne w 9 odcieniach. Ja dostałam taki bardzo jasnym, a jeszcze są takie ciemniejsze odcienie. Dobrze, nie dostałam takiego miód typowo, bo nie za bardzo za nim przypadam. Następne to jest olejek eteryczny. Działa pobudzająco. Ostrość. Nie mogę ostrości. Pobudzająco i energetyzująco. Sprzyja koncentracji i relaksacji.
Zaraz popatrzymy. Taki olejek. I zaraz powącham, powiem Wam, jaki ma zapach. No, nawet przyjemny ma zapach. Także raczej podejrzewam, że z wszystkich produktów będę zadowolona. Jedynie to do stóp, nie wiem, czy nie dam do rozdania. To w proszku przeciw poceniu. Olejek. Jest olejek. Yoga Time powstał z mieszaniny naturalnych olejków eterycznych, czarnego pieprzu, dzikiej róży, paczu i drzewa sandałowego. Posiada właściwości pobudzające, energetyzujące, jednocześnie sprzyja koncentracji i relaksacji. 10 ml olejku. I jeszcze mamy kod box. Typowo na ich stronę by chciało wejść na stronę Pachnąca Szafa, jak wejdziemy, wpisać kod box i mamy wtedy minus 30% na zakup. Jeżeli ktoś chce, niech sobie skorzysta. Następny produkt to mamy symbiotyczna maska w płachcie. Firma Solution. Nigdy tego nie miałam jeszcze. Aktywnie rewitalizująca. Taka maseczka. Polecana w profilaktyce przedwczesnego starzenia się skóry jako realne wsparcie w regeneracji, wygładzeniu i odświeżeniu naskórka. Świetnie absorbuje, daje odczuwalne i widoczne efekty rozświetlenia, odświeżenia oraz wygładzenia. Ciekawy produkt może być. Wart wypróbowania. Następnie to jest szampon z nowej edycji Only Bio. Do włosów i skóry głowy wzmacnia, regeneruje suche i zniszczone. To prawda, nie mam suchych włosów, no ale spróbuję. 250 ml. Zapach sprawdzimy. Jak jest. Piękny zapach, taki słodki. Silne, wzmacniające rozwiązanie dla wrażliwego, problematycznego skalpu. Formuła wzbogacona o proteiny, pszenicy, ceramidy, olej awokado i olej sezamowy. Dba o prawidłowe funkcjonowanie mikrobiomu skóry głowy.
I ostatni produkt, troszeczkę pudełko jest zniszczone, ale tylko lekko, było kogoś widziałam, że było bardziej poniszczone. To jest z firmy Regenerum serum do rzęs i brwi. Tu jest do rzęs, a z drugiej strony jest do brwi. 4 ml plus 7. 7 ml to będzie to do rzęs, a 4 ml to będzie do, przepraszam, 4 ml to będzie do rzęs, nie do rzęs. 4 ml to jest, kurczę, przepraszam Was bardzo. 4 ml to jest do rzęs, a do brwi będzie 7 ml. Intensywnie pielęgnuje oraz regeneruje rzęsy i brwi, sprawia, że stają się dłuższe, grubsze i widocznie wzmocnione. Składa się z dwóch formulacji: serum z eyelinerem do stosowania na linię rzęs i serum ze szczoteczką do stosowania na całej długości rzęs i brwi. Też nigdy takiego serum nie miałam, pierwszy raz będę próbować. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentarzy. Jeżeli się podobało, zostaw suba i lajka. Miłego wieczorku Wam życzymy i pozdrawiamy Was serdecznie. Buziaki, pa pa! I już niedużo zostało do rozdania. Jeszcze 15 subów zostało i będzie rozdanie. Trzymajcie się ciepło.